Cześć, jestem Marta. Na co dzień uczę dzieci i młodzież informatyki. Ostatnio zastanawiałam się, czy można w jakiś sposób połączyć informatykę oraz yy, przy okazji integrować klasę. No i wpadłam na pomysł, że mogłabym razem z moimi uczniami z klasy czwartej przygotować prezentację klasową. Tak też zrobiliśmy. Każdy uczeń miał za zadanie przygotować slajd o sobie oraz o swoich zainteresowaniach. Przy tej okazji powiedziałam uczniom, jakie są zasady tworzenia dobrej prezentacji. Następnie na podstawie stworzonych slajdów uczniowie złączyli wszystkie slajdy w całość i powstała wspólna prezentacja klasowa. Potem mieliśmy możliwość wspólnie obejrzenia tej prezentacji. Uczniowie mieli przy tym dużo zabawy. Większość uczniów również dołączyła do swoich slajdów zdjęcie, więc jest to niewątpliwie całkiem przyjemna pamiątka. Uczniowie do stworzenia tej prezentacji wykorzystywali narzędzie Power Point Online. Power Point Online jest dostępny na platformie Teams, więc uczniowie nie musieli instalować żadnych innych programów. Stworzyłam dla uczniów kartę pracy. Dzięki temu uczniowie w łatwy sposób mogli swoje slajdy przygotować. Przy okazji łączenia wszystkich slajdów w całość wprowadziłam również uczniów w pojęcie chmury cyfrowej. Wszystkie te moje doświadczenia ze stworzeniem wspólnej prezentacji klasowej wykorzystałam do scenariusza lekcji dla nauczycieli, który znajdziecie w dziesiątym numerze magazynu Programista Junior. Znajdziecie tam scenariusz dla nauczyciela, ale również kartę pracy dla ucznia. Serdecznie zachęcam Was do obejrzenia scenariusza. Mam nadzieję, że będziecie go wykorzystywać w praktyce ze swoimi uczniami. W dalszej części filmu pokażę Wam, jak może wyglądać taki przykładowy slajd ucznia. Pozdrawiam! Tak mógłby wyglądać przykładowy slajd wykonany przez Waszych uczniów. Oczywiście zdjęcie, które użyłam tutaj w tym przykładowym slajdzie, to nie jest zdjęcie żadnego z moich uczniów, to jest zdjęcie z portalu Pixabay. W przypadku slajdów Waszych uczniów byłyby to oczywiście zdjęcia Waszych uczniów.
Przy okazji tworzenia slajdu uczniowie dowiadują się, jak w programie Power Point Online wykonać takie czynności jak zmiana układu slajdu, zmiana szablonu prezentacji, dodanie zdjęcia do prezentacji, dodanie listy wypunktowanej do slajdu, a na koniec dowiadują się, jak połączyć slajdy z różnych prezentacji w jedną całość, w jedną dużą prezentację. Yy, Możecie być pewni, że wspólne oglądanie prezentacji będzie dla uczniów interesujące i wynagrodzi im cały trud, który będą musieli włożyć w wykonanie swojej pracy. Jeszcze raz zapraszam Was do dziesiątego numeru magazynu Programisty Junior, gdzie znajdziecie scenariusz lekcji, jak razem z uczniami stworzyć wspólną prezentację klasową. Pozdrawiam!